Miłość właśnie i tylko ona jest zdolna zmusić mnie do takiej brutalności, żeby dziecko obudzić klapsem, a nie pocałunkiem, która jest mi obca i która jest obca mojej naturze. Biedna ziemio, ty nie wiesz, jaki bat na ciebie idzie. Oczywiście wszystko powiedzą, że się w naturze coś poknociło. Rozumiecie to? Ja ich interpretatorów zdarzeń już na pamięć znam. Wezwałem syna, ale on nie przyszedł. Wezwałem go, ale on nie rozpoznał mojego imienia. Zatracił, zagłuszył, zapomniał. Wezwałem syna mojego po imieniu, a on zapomniał moje imię. Mój chrześcijański lud upadł i stał się pogański. Mam pięć dni, aby zrobić książeczkę wojskową i przekonać, bo to jest apel tylko i wyłącznie do zakonników i do przyjaciół zakonu. Ten wymarsz na wojnę, rozumiecie? My w, w sobotę musimy już za tydzień wyruszyć na wojnę. Dając Panu Bogu nowe deklaracje. Ci, co byli ze mną na pielgrzymce, już to ćwiczcie. Dzieci, nie jest to proste. Trzy różańce jeszcze do, do, odmówić do tego, co dać. Bo poszczenie to mamy, jest łatwiejsze. Dodatkowe dozbrojenie armii. Za tydzień w sobotę was wyślę do ludu chrześcijańskiego polskiego, który upadł i stał się pogańskim. Mamy najpierw uratować Polskę. Upadek Adama i Ewy pomnożył, rozszerzył, powiększył i pomnożył się do granic kosmosu. Dzieci, tak zdziczeliśmy.